Siemanko, witajcie z tej strony kampersol. A dzisiaj będziemy grać w paczki. Paczki, ta, tak się nazywa paczuszki i nie sam, z kolegą jestem. Link do jego kanału znajdziesz w opisie. Jestem. I nie zdążyłem zrobić skina, bo już wszystko było robione na spontanie, także mm, możemy zaraz zaczynać, bo wstęp sobie na razie robimy. No i co? Lecimy. Dobra.
Dobra.
No to lecimy z pierwszą paczką, nie? Chyba.
No i y, słuchaj, ja, ja cię nauczę, bo ja w to już kiedyś grałem.
Ta, let's go, czekaj.
Kiedyś grałem, tylko jeszcze jak na Xboxie, nie?
A! No dobra.
No i y, ten, chodzi tutaj o to, że masz dźwignię
Musisz pociągnąć.
i masz paczkę i kurde, zablokowałem się, nie mogę puścić. Oj.
No i właśnie, właśnie w taki głupi sposób można y, tą paczkę zepsuć.
Czyli po prostu ją się tu wysuwa ręką, tak?
Y, czekaj. Y, ręką musisz tak? O, jest, jest. I teraz bierzemy paczkę, bierzemy paczkę. Oj, właśnie, właśnie ty ten, y, paczkę tą... Y...
Dzięki.
Po prostu y, teraz nie klikaj, no i spróbuj sobie przenieść. Przenieść i tutaj ci pokazuję, gdzie musisz ją przenieść.
O, o.
Dobrze. No.
O, dostałem osiągnięcie. Wow.
Też, też dostałem. No i dobra, i chodź teraz za mną. Yy, mamy taki garaż.
Tu będziemy mogli...
Ły!
O i już, no <laughs> właśnie nie można tak się rzucać, nie?
Jo!
No można, możemy się tak rzucać. I tu mamy, tu mamy nasz taki garaż.
To jest super.
No wiem, właśnie mi się ta gra też podo- podoba. Tu, tu będziemy mogli odblokowywać, wiesz, różne pojazdy i tak dalej. Na razie to jest tylko taki samouczek.
Aha!
Ta, ta pierwsza paczka to był taki samouczek, nie?
O.
Wiesz.
Aha, no dobra.
Taki samouczek to był. I co? Lecimy z drugą paczką, nie chyba, nie? Tak bez przedłużania. Czekaj, to ja, ja, ja ją daję, a ty bierzesz paczkę od razu.
No ta, dawaj. Dobra.
Pyk. Samochodem. To ja będę prowadzić, a ty y, trzymaj się na tylnym sie- siedzeniu, nie? <laughs> Czekaj, ja ci klapę otworzę.
Czekaj, to może ja ją...
Fuck, bo ja jadę.
Trzymaj się, trzymaj się.
Czekaj, bo ja...
O kurde.
U!
O.
Czekaj. O, jestem!
Dobra, i trzy, trzymaj się, trzymaj się, jedziemy. Kurde! Ale urwał.
E, nie mam za co złapać, mogę tylko za paczkę.
Dobra, to bie, bie, bierz paczkę.
Więc jak, jak, o, to ty, to to?
Teraz szybko bierzemy paczkę.
E,
Musimy ją wziąć. Dobra. Hopa.
to ty...
Jest! sto procent!
Jezu, ta gra. Ja muszę sobie ją jeszcze ściszyć trochę.
Hmm, no. Ale y, mi się podoba, że mi się podoba, że ona jest za friko, nie?
Bardzo głośno.
Że nie trzeba. W sensie ona jest płatna normalnie, ale.
No, tam patrzyłem, że ona po pięć dych jest, nie?
Dali ją za...
No, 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 ona jest właśnie po pięć dych. I ja ją kupowałem sobie na święta. Ją kupiłem i właśnie. Na kompie nie wiem, kompletnie nie umiem na kompie grać. O, dobra. Ja, te, to teraz ty spróbuj sobie pojechać, ty spróbuj sobie pojechać.
Dobra, bo wcześniej jak graliśmy free playa, co nie, to ja se grałem na tym. Oj.
Kurde, co ja robię?
Jak grałem w se free, f-, free playa, to ten.
No. No. To jedź już od razu, no. I tam do miejsca, czekaj.
No, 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 jedź. Tam, tam gdzie ci pokazuję. Tam na mapie. Gdzie ta paczka? Ona jest na górze.
Gdzie to jest?
Widzisz, gdzie, gdzie, gdzie to daleko tam pokazuje?
O boy.
No, to to będziemy musieli tam jechać. Może jakiś nawet content z tego zrobimy. Albo jakąś serię. Śmiesznie by było.
Śmie-, ś-, śmieszne to, no faktycznie.
No, śmiesznie.
Widzowie, macie to na ka-, na, na nagraniu?
No, no, <laughs> no.
Wszystkie, wszystkie linki w opisie, tak jak to mówią.
No. E, e, czekaj, bo...
I jak jedziemy? Wypadłeś?
Nie, ja, za, ja z automatu po prostu puściłem jakby myszkę, nie?
No. Dobra, bo, bo...
No, możemy też jechać za szybko.
No, no, no.
Wydaje mi się.
Kłoda leci!
O! E!
<laughs> Kłoda leci!
Ej, ale to jest jak w Clash Royale.
<laughs> No bez kitu, nie?
Normalnie log leci. Teraz zobaczyłem, że my mamy tylko trzy kołowca i to dlatego mi się tak źle prowadzi.
Musisz się... E, no, ale później będą, wiesz, takie jakieś busy, nie busy. Wiesz, o co chodzi, nie? Kłoda!
Zakładam, że... O!
Jezus! O, chłopie.
Patrz, dojecha-, Oj.
Oj! Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Patrz, dojechaliśmy.
No i dobrze, chłopie, to, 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 to jest oznaka, że wiesz, jesteśmy super paczkomatem.
Paniami.
Opa!
Jesteśmy, je-, jesteśmy typowymi pracownikami D P D.
Ej, gold! Golda dostaliśmy! Ej, to, to, to jest dobre, słuchaj. Gold to jest najlepsze.
Zaje-, zajebiście.
Iście! No chłopie, normalnie, nie? Dobra. I teraz na mapę sobie zobaczmy. Chłopie, wejdź sobie na mapę.
A.
Wejdź sobie na mapę. Jaka ta mapa jest wielka. My to będziemy...
Chłopie, jak w G T A.
No, no jak w G T A, nie? I yy, ten. I tam, gdzie ci pisze D L C, to tego jakby nie mamy, bo to trzeba już dokupić sobie. Ale, ale to, tam gdzie nie pisze D L C, to jest wszystko nasze.
Mhm.
Więc mamy co do roboty, ci tak powiem. Mamy co do roboty. I teraz y, ja bym ci... Pro... Kurde, <laughs> na głowę ci usiadłem.
O kurde, uuu.
<laughs>
Ale postaci mojej nie wyłapało, przecież ja miałem za sąsiada się przebrać, ej.
No wiem, właśnie to jest jakieś zepsute. Y, y, chodź tu, bo będziemy zjeżdżać śmietnikiem z góry. Chodź tu, chodź.
Tak?
No tak, <laughs> śmietnikiem z góry. <laughs> Nie! Nie popychaj, nie popychaj.
No.
Ej, co mi się stało?
Ej,
Oła!
Co mi się stało?
Czemu ty się krę... Kamper, nie!
Nie!
Nie! Nie możesz!
Siadaj! Siadaj!
Nie!
Siadaj!
Nie!
Siadaj! Ja nie mogę!
A, dobra.
Siadaj! Trzymaj się, trzymaj się! Trzymasz się?
O, dawaj, zjeżdżaj, ja tak się będę trzymał.
Kurde! No nie mogę! Zablokowałem się. Dobra, muszę się zresetować chyba.
Respawn.
Ja mam pomysł. Ja lecę na Adama Małysza.
Serio?
No, zleciałem na sam dół. Praktycznie.
Kurde, weź mi tu, tu pomóż, bo ja nie mogę.
Oj, do wody wpadłem.
O, o, czekaj.
Uuu.
Do wody wpadłeś?
No. Jestem na środku miasta.
Ja tym śmietnikiem próbuję stąd wyjechać. Jadę! Jadę śmietnikiem!
Jak to zrespawnić auto? Zrespawnować?
Nie wiem. Tam nie, bo ja, ja te teraz tej gry już nie pamiętam i ja chłopie nie ogarniam, nie?
O, widzę cię.
No ja próbuję stąd... Dobra, też lecę na Adama Małysza, czekaj, pod F to było? Tak, pod F.
No, podew. Do wody wpadniesz.
Nie, nie wpadłem, nie wpadłem, chłopie, nie, uratowałem się.
Nie wpadłeś? A.
A wiesz co?
Aj, no to lepiej myślę.
Sprawdzę, czy jest dalej ten secret.
Popa na mnie.
Sprawdzę, czy jest dalej ten secret.
Gdzie? To czekaj, to ja pójdę z tobą.
Jest!
A co, jakiś follow-up do jakiejś gry innej, czy jak?
Chyba, nie, czekaj. Nie! Tylko tu jest, chłopie, y, ten, pojazd. A nie, bo jeszcze go nie można odblokować, bo to jest na razie tylko skrzynka.
Jak?
Co, co jest? Visit the wizard... Aha, coś takiego.
A, do tego gościa z początku musimy podejść.
To chodź, musimy, słuchaj, odblokować, nie? Tam więcej paczek jakby, nie? Bo musieliśmy zarobić nasz pierwszy jakby... O chłopie!
Co to za szum?
Gaśnicą! Gaśnicą poleciałem! Lecę!
Gdzie ty?
Kupuję.
Gdzie jest gaśnica? Ja też chcę.
Tam, gdzie... Ej, jeszcze jedną paczkę musimy poprawić. Tą paczkę musimy poprawić, bo mamy dziewięćdziesiąt. Szybko!
Ej, czemu ja cię złapałem?
No nie, nie łap mnie, puść mnie!
A ja nie wiem, jak puścić!
<laughs> Puść mnie! Szybko! Aj, silver. Czekaj, zarobiliśmy pięć.
O!
Jeszcze, je, jeszcze raz, jeszcze raz.
Mam gaśnicę. Ue! Ale torpeda! Oj, wybuchłem.
Kurde, co się stało?
Dobra, pięć, dobra, sta stać nas, stać nas już.
Znowu silver!
Mamy sto? Kupiliśmy auta. Masz tą scenkę?
Ale tak, tak, tak.
Patrz, jakie tu teraz mamy auta. Samolot! Chłopie, chyba...
O, ja na tym samolocie kamikadze robiłem.
Ej! Ej, słuchaj! Słuchaj! Chyba już, chyba już wiesz, co będziemy teraz robić, nie? I gdzie idziemy.
Po samolot.
Mhm. Chłopie, samolot.
Jej!
Idź, lecimy, chłopie.
Oj, mam...
Dosłownie będziemy lecieć. Ty, co to jest za U F O?
Mam mele?
Ej, chodź na te U F O, cho-, chodź na te U F O tam.
Gdzie? Czekaj.
No tutaj, tu jest takie U F O. O tutaj, o tu, widzisz ten promień taki wielki? Nie wiedź we mnie!
Daj start, space.
Co to jest?
Co to jest hełm?
Pa, jestem rycerzem!
Uważaj! <laughs> Co jest? Meteory!
O kurka.
O!
Co jest?
Spadłem!
Uf.
Zginąłem!
Nie! Ja będę walczył, ja się nie poddam!
<laughs> Ja chłopie spadłem.
Ile tu trzeba wy... Ile tu trzeba wytrzymać, ej?
No, no nie wiem, tyle ile dasz radę, nie? Karetka po ciebie jedzie!
Fuck.
To nie po mnie.
Ej!
Ja, ja, ja nie skoczę.
<laughs> Ej, ja mam tu samolot, nie? Ja chłopie idę. Ja tam do ciebie podlecę.
O co tu chodzi? Tu po prostu, żeby tego nie uni- żeby to unikać, czy jak?
Tak, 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 tak.
Oj.
O, zginąłeś. Dobra, escape, escape. Ej, mam samolot!
A czekaj, bo ja mam waiting for host.
To? Wywaliło cię?
Nie, a dobra, już jestem.
Ej, ja lecę! Wy-, wybuchłem.
No ja wcześniej miałem też problem z lataniem tym samolotem. Na drugi raz już ogarnąłem.
Ja umiem, chłopie, na tym, na klawce grać, yy, wiesz. Dobra, słuchaj, bo my się tutaj zajmujemy, wiesz, niepotrzebnymi rzeczami, a
My musimy te paczki roznosić, nie? Ej, chodź tu do mnie.
No bez kitu.
Yy, bo w sumie o to w tej grze chodzi, nie? O, tutaj mamy tą paczkę, musimy tutaj zrobić. New delivery, chodź, chodź, chodź.
To czekaj na mnie, bo utknąłem w samolocie.
Utknąłeś? <laughs> Czekaj, pomogę ci. Pomogę ci. <laughs> Pomogę ci.
O!
Jest, jest. No co jest? Puść mnie. Dobra, patrz, tu, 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 tu mamy paczkę. Tą paczkę musimy zrobić, o tą.
A, no, no, no.
Pyk. Bierz i ja będę jechać teraz.
teraz.
In post, halo, dzień dobry. O, trzeba uważać, bo to fragile jest, ała.
Dobry.
Fragile. Szybko! dziewięćdziesiąt osiem procent paczki.
O!
City Hall. Chodź szybko. Wsiadaj, wsiadaj. Wsiadaj.
Czekaj, bo się fragile może potłuc, o.
Wsiadaj. Fragile się potłuknie. Jakieś szklanki tam są. Chodź tu. No kurde, dobra, złap się mnie, złap się mnie i jedziemy.
Ja nie umiem skoczyć. O.
O, fragile!
O, fragile!
Fragile! Puść mnie!
Fragile, nie!
Fragile, szybko!
Tutaj! Tutaj! Nie w tą stronę, tu! Szybko! Opa! Ej! Zamknęło! Zamknęło mnie! Chłopie w tej paczce.
Ale patrz, golda mamy znowu.
No, chłop, a chłopie, my jesteśmy kozac kozakami w tą grę. Ej, tu jest kolejna paczka.
No najlepsi, najlepsi w D P D, nie?
No. Kurde.
Dobra, teraz ja prowadzę.
Teraz ty prowadź, no czekaj, ja muszę wskoczyć. Tu też mam problem, żeby wskoczyć. Fragile!
Uważaj, bo się fragile potłucze.
No, chłopie, to jest fragile. No, dawaj! Ej, co wolisz, D P D czy InPost?
Nie wiem, ale ostatnio widziałem kłótnię dwóch tych kurierów.
Serio?
No, naprawdę.
A że
Która lepsza, czy, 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 czy ja?
Nie, no po prostu się kłócili, bo jeden drugiego zostawił.
Serio? Kurde, nie mogę stąd wyjść.
No, naprawdę.
Weź, weź tą paczkę szybko, bo ja się zablokowałem. Noga mi utknęła. Weź paczkę, <laughs> proszę. I ją zanieś. Chłopie, gold będzie, gold. No i to to ja rozumiem.
Jej.
Ej, weź, ej, jak możesz, weź wiedź tym yy, samochodem do wody, bo utknąłem. Wiedź samochodem do wody, bo noga mi utknęła. Widać ją nawet.
Nie musisz dwa razy powtarzać.
Dziękuję. Co tam się stanęło? O kurde, co to jest za poza? <laughs> Co jest? No nie!
Który to...
<laughs> O, paczka nowa, dobra.
A, ten.
Yy. Kurde no, znowu ciebie wziąłem.
To będzie po wodzie, tak będziemy pływać.
Pyk. Będziemy pływać, chłopie.
Skąd wiedziałem?
O, co to jest? Co to? Uważaj z tym, bo fragile teraz wybuchnie.
O!
Co jest? No i no!
Fragile! O.
O, fragile się...
Roztentegowało, że tak powiem.
Wnerwił się, no.
Rybka! Do wody!
Musimy zrobić tę paczkę, dawaj.
No chłopie, musimy.
Ja prowadzę.
Dobra, to ja wezmę. Teraz fragile będzie bezpieczne.
O, nie trafiłem!
Nie trafiłeś sobie?
Wpadłem do wody.
To niedobrze. Fragile! Żyj, żyj, fragile.
Znowu do wody wpadłem.
Błagam, prowadź! Prowadź, chłopie, nie, nie, nie. Dobra, może ja pojadę, dobra?
Dobra, to czekaj, to ja już wsiadam. To jednak jedź.
Jadę. Błagam, fragile, nie zepsuj się. O nie, fragile wypadło!
Co? No kurka!
No nie! Co tu się stanęło?
Padłem!
Ja muszę, ja muszę teraz być skupiony co, na tym, co robię, bo ja cztery razy już...
Ej, bo ja muszę się do ciebie tepnąć, bo jestem chłopie na drugim koń- końcu miasta, nie?
To czekaj, to ja popłynę po ciebie.
Ale jakoś się dało tepać, pamiętam. Respawn. No nie, nie da się.
Szkoda.
E, tu rekin pływa.
Co?
No tu rekin pływa.
<laughs> O kurde.
Wskakuj.
No nie trafiłem sobie. <laughs> O nie.
Blisko byłeś.
Blisko. Ej, co to jest za rakieta? Co to jest?
Dawaj, teraz wskoczysz.
No chcę! Wydupiło mnie. Blisko było, ci powiem. Ej, co to jest? Jestem już, nie musisz mnie...
No, wróć.
No to co ja tu robię?
<laughs> Nie wracaj. Ej, co to jest za jakiś... Ej, zarąbisty bus.
O, widzę cię.
Patrz czym ja...
Kurde, chłopie.
No, widziałem przez chwilę.
Coco Jumbo. Dobra. Ej, bo tu coś ma...
Chciałem najechać na rampę, nie najechałem.
Ej, bo tu możemy... Kurde, znowu się... O, nie, jednak nie. Ej, bo tu jest ten! Jak się nazywa? Możemy odblokować. Tutaj, u tego magika. Tu.
To czekaj, to ja zrobię jumpa tylko jednego i możemy odblokowywać.
Jest! Odblokowałem!
Fajnie.
A co my odblokowaliśmy tak naprawdę?
Nową mapę. Chyba.
A, tak, tak. Have fun exploring. I nowe te... Co to jest? Ej, my tu możemy grać w piłkę! W sensie samochodami w piłkę. Ale to nic.
Rocket League!
Booster... Tak, Rocket League! Dokładnie. Zapomniałem, jak się to wymawia. Rocket League. Chłopie!
Czekaj, biegnę do ciebie.
Co jest? Szybko, chodź tu do mnie, chodź. Space... Ej, można latać tymi samochodami!
Ojo! E, fajne to!
Fajny, no, nie? Kurde! <laughs> Fragile!
Tym zaraz paczki będziemy doręczać.
Tak, chłopie, to jest naj... Patrz, jak to... Space! Fuck!
Ua!
No mówię, takie trickshoty można tym walić.
Ty, bo ja wyleciałem przez to.
Wyleciałeś?
No.
Ej, dobra, dobra, skupmy się, bo my musimy te paczki rozwozić, a my się bawimy tutaj i gramy w Rocket League'a.
Ja nie gram w Rocket League.
Dobra, yy... <laughs> Nie, wcale.
No znowu wypadłem.
Dobra, chodź. Chodź do mnie, trzeba... O, mam paczkę, mam paczkę. Mam paczkę tutaj do tego.
Tak, to czekaj, to już pędzę.
Chodź tu do mnie, chodź, chodź, chodź. No.
No, no.
Czekaj, ro Rocket League'iem, e, Rocketem przyjeżdżam, o.
Poczekam na ciebie, jeszcze nie robię tej paczki. Mhm.
Moją furmaną.
Dawaj, dawaj. I teraz spacja, pyk.
Nie tak!
O!
<laughs> Jak dobra, zaczynam tą paczkę.
Powiedziałeś spacja. O, to chyba już nie jest paczka fragile.
Cześć.
Utknąłem.
Nie, to jest paczka Fragile.
Utknąłem w tym samochodzie.
Serio? Dobra.
No.
Fragile! Kurde, paczka wypadła. O, chłopie.
Ej, bo...
Ej, weź pomóż! Weź tą paczkę za mnie.
Ja nie mam jak.
Aha, ty... No, dawaj, chodź tu do mnie szybko, bo paczkę już zaczęliśmy.
Ja stoję w miejscu.
To... To w miejscu.
<laughs> No chodź se zobacz.
Czekaj. Ja ją doręczam! O nie, Silvera będziemy mieć. Silver.
Tę paczkę doręczasz, to ja mam laga jakiegoś w tej grze.
Tylko dychę. To o, wywaliło cię. Aj.
Eee... To czekaj, to czekaj, to...
To Dołącz, to się wytnie, prawda?
No, no. To, to się, to się wytnie, no.
Się wytnie, Chodź tu do mnie.
Idę.
Bo tu już mam tą yy, paczkę, nie? W sensie... Jak ciebie nie było, to, to tutaj mi pokazywało, że ta paczka jest teraz jakby dostępna.
Ała.
O, ta tutaj. Ten paczkomat i wiesz co mi się wydaje, że ta paczka będzie ciężka do zrobienia.
O.
Mam nadzieję, że nie wykrakam.
Śmietnikiem będziemy jeździć.
O kurde, kto kieruje? Ty chcesz czy, czy ja?
Eee, ty może kieruj.
Dobra.
Ja nie mam uprawnień na wózek widłowy.
Też nie mam, ale się nauczymy. Szybciej!
O.
O fuck, sorry, przepraszam. <laughs>
Wiem, jak się złapie, czekaj. O!
Weź to, no weź tą paczkę. <laughs> Weź tą paczkę i trzymaj mnie.
Fragil!
Fragile, szybko.
No nie przejeżdżaj go!
<laughs> O kurde, wskakuj tu na wózek.
Mam pomysł. Dawaj tak, jedziemy.
Gdzie my to mamy doręczyć?
O, o, o!
Gdzie my to mamy doręczyć? Ej, bo ja nie wiem. A tam? O kurde! Patrz, gdzie my to mamy doręczyć! Patrz! Patrz, o tu, o tu!
To czekaj.
Skakuj na to, czekaj, ja się ustawię. Skakuj te, na mnie.
E, jestem pod samochodem.
Oj, przepraszam. Przepraszam. Wskakuj na to, wskakuj na to. Ja cię podniosę i ty to wrzucisz, dobra?
To czekaj, to tylko złapię jeszcze dwiema, dwoma rękami.
No.
Albo dobra.
Dawaj, no, skakuj.
O Jezu.
Ja cię podniosę i wtedy, wiesz, ty tam wejdziesz sobie spo- swobodnie, tak dalej.
No Boże święty!
<laughs> <laughs> Dawaj. Dasz radę, wierzę w ciebie. No dawaj.
Czekaj.
Wejdź.
O.
Jest.
Powoli.
Teraz będę...
Powoli.
Teraz muszę parkour zrobić?
Nie.
Wystarczy? Proszę, traf, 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 proszę, traf. Jest!
Jej!
Jest! Golda mamy! Nice!
O.
dziewięćdziesiąt trzy procent fragile, chłopie. Dobra. Ej, tu mamy paczkę, chodź, chodź, tu paczkę mamy.
A gdzie?
O tu, o tu paczkę mamy. O, parasolka.
Umbrella! Gdzie jest? A tu.
Opa! Dobra. I zaczynamy paczuszkę. Kurde. Opa. Będę kierować. To może, to może uzasadnijmy. Jak mamy robić z tego serię, to ja będę takim kierowcą, takim Uberem, takim trochę, a ty będziesz, wiesz, gdzieś trzymał paczkę, podtrzymywał.
Dobra. Dawaj, jedź. Ja się trzymam.
Trzymaj się, bo będzie wyskok.
Superman!
<laughs> Co ty robisz?
Dawaj na tę rampę, dawaj na tę rampę!
Nie! Stało.
O, ale, ale paczka przy mnie, dobra. Mam ją.
No dobrze, to chodź, idziemy. A ja polecę. Idę po mleko.
Aha.
Nie no, nie idę.
Oj.
Idę po, idę po maślankę. Dobra, silver, to nie jest tak źle, to nie jest tak źle. Jeszcze.
Ej, ej, to jest sasiad!
To. <laughs> Sasiad? Serio?
Koszulkę ma podobną, ała.
Walnął cię! <laughs> Wal...
Sasiad! Ała!
Czemu on cię bije?
Ała!
E, widzowie, jak coś, to my mamy bardzo dużo <laughs> wspólnego z sąsiadem, bo on jest naszym sąsiadem, nie? Więc, y, no. O, y, obydwoje nagrywaliśmy, tak, ob, o, obydwoje nagrywaliśmy sąsiada, więc kto zna, ten zna.
Tak, to jest. Łączy nas jedy... Ja chcę teraz prowadzić.
Chcesz prowadzić? Dobra.
No dawaj.
Czekaj, czekaj, bo ja to muszę wziąć i ja to tu mam wsadzić, bo widzisz te, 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 te takie, o tutaj. Kurde! Dobra, leć, leć! Masz uprawnienia? <laughs> Masz uprawnienia?
Nie mam.
Dobrze! Dawaj, proszę, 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 blisko, blisko.
O kurde.
Blisko, blisko.
Jak my to mamy dać tu? Czekaj, bo ja trzymam lewą ręką, nie to...
Nie wiem.
O nie! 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 Do góry, do góry, do góry, góra, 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 góra!
Dobra, blisko. Prawie.
Nie!
Klienta dotykam. U.
Co ty? Jak ty walnąłeś?
To ty walnąłeś.
<laughs> Ale nie, bo ty tak ręką zrobiłeś jakoś.
No to patrz. Cześć.
Kliencie. <laughs> Dobra.
Kliencie szanowny, dzień dobry.
Ej, weź tu wejdź, bo ja mam kupię taki pomysł.
Dla pana będzie przesyłeczka gratis.
<laughs> Weź tu, właź, właź tu. Właź do tej, właź do tej armaty, właź.
Ała. Dawaj, <laughs> robimy to.
Właź do tej armaty.
O chłopie, czekaj, moc sto procent!
O, to jaką ty miałeś tam moc?
<laughs> No i, no i chyba słabą jakąś.
No słaba trochę. Lekko. Kurka, prawie trafiłem.
Prawie?
No tutaj jestem.
Jeszcze raz.
To trzeba powtórzyć.
Kurde, czekaj, bo nie, nie, nie kumam tego.
Zwiększ, zwiększ może moc tego, uderzenia tego.
No jest, na, na, na sto procent.
To obniż to trochę, żebym mógł wejść, bo mam problem.
No, dobra.
No daj to do dołu, no, no, no.
No.
Okay. O, jestem.
I teraz uwaga. trzy, dwa, jeden.
Ui!
Jo! Ale poleciał.
W góry lecę, oj, oj.
Oj, chłopie, jak daleko, jo.
O! Ujo! Pa, żyję! Ty!
Żyjesz? Skacz tu.
No! Siema!
Raw G Burger. Lecisz!
O, wow.
Teraz szybko. Chodź, idziemy, chodź. Paczka, paczka tu jest. Rozumiesz, to znaczy słowo paczka, nie?
Paczka znaczy życie.
Dobra, jakaś łatwiutka. Ja prowadzę, ty ten tegujesz, no, trzymasz.
Masz.
No znowu mnie zacięło, no!
I gadaj.
No.
Serio?
No.
Kurde.
Ja, P D.
No i się znowu cię wywaliło?
No, znaczy znowu jestem zacie, zacię, e, zacięło mi postać.
A, ale widzisz, co się dzieje do...
Widzę wszystko, tylko się jakby wszystko zatrzymało.
A, to ja dostarczę tą paczkę.
To czekaj, to ja wyjdę.
Już blisko. I trochę szkoda, bo mamy Silvera. Mogło być lepiej. Ale to i...
Pokazuję, że serwer jest pełny.
Co? A nie, jesteś u mnie dalej. Także tym oto akcentem zakończymy sobie ten odcinek. Możliwe, że pojawi się z tego jakaś miniseria, ale jeszcze tego nie wiem. No i co? Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i siema.